No nie zwykliśmy przegrywać i bodaj 20 meczów ostatnio nie przegraliśmy, więc jesteśmy przyzwyczajeni w ostatnim czasie i na pewno jesteśmy zmartwieni. Nie tylko porażką, ale rozmiarami, ale ja najbardziej jestem zmartwiony naszą postawą w pierwszej połowie, bo nie przystoi nam tak grać i na pewno musimy wyciągnąć wnioski. Natomiast no, ja wystawiałem dzisiaj taki zespół, a nie inny i na pewno część zawodników miała ciężko, bo debiutowali w Ekstraklasie i nie był to łatwy mecz w takiej konfiguracji personalnej, ale jesteśmy w takim momencie, jakim jesteśmy i takie decyzje zapadły i nie były one na pewno dla zawodników przychylne. Z drugiej strony no, muszą sobie radzić, są zawodnikami Rakowa. Natomiast wiemy też, co mamy do poprawy, ile pracy jeszcze przed nami. Myślę, że zasłużone zwycięstwo, szczególnie przez tą pierwszą połowę Jagiellonii. Gratulacje, bo tak jak mówiłem, nie jest łatwo z nami wygrać, a dzisiaj Jagiellonia to zrobiła.
Nie ma co ukrywać, że dzisiaj zaprezentowaliśmy i przede wszystkim dobrą, bardzo dobrą grę w defensywie jako cały zespół. To naprawdę, naprawdę zawodnicy wykonali dużo, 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 dużą pracę w tej defensywie i myślę, że naprawdę byliśmy skoncentrowani. To jest ważne z takim przeciwnikiem, tym bardziej, że Raków wystawił trzech napastników i każde dośrodkowanie na pewno z takim przeciwnikiem jest bardzo niebezpieczne, więc ta koncentracja musiała być bardzo, bardzo duża. Też cieszy na pewno skuteczność, bo tak dużo sytuacji nie stworzyliśmy. Na pewno szkoda tej Tomasa na początku drugiej połowy, bo to była najlepsza z tych wszystkich sytuacji i na pewno troszkę by się spokojniej grało, bo Raków przy wyniku 2-0 cały czas, <clears throat> trener później porobił zmiany i trener Papszun i cały czas gonił, musieliśmy być cały czas skoncentrowani. Wiadomo, że gdzieś tam jedna bramka potrafi mocno odwrócić losy meczu, więc tego mocno dzisiaj pilnowaliśmy i z tego jestem zadowolony. Myślę, że wybiegaliśmy ten mecz i też cieszymy się, że kibice kolejny raz dopisali, doping był dzisiaj kapitalny i chciałbym, żeby tak samo było na kolejnym meczu. Dziękuję.
Ja chciałbym zapytać o Karola Struskiego. Jak pan ocenia jego dzisiejszy występ?
A pan jak?
Ja bardzo dobrze oceniam.
No to mamy podobne zdanie. A mówiąc poważnie, jeden mecz, myślę, że on już w okresie przygotowawczym wyglądał nieźle, miał troszeczkę pecha, bo przed ostatnim sparingiem z Górnikiem Łęczna drobny uraz mu się przytrafił, którego jakby prawie z tygodnia zajęć wyeliminował i jakby <clears throat> też Przemek zagrał dobry sparing ostatni z Łęczną i on grał. Na tym polega ta rywalizacja. Fajnie, że przede wszystkim Myślę, że oprócz tego, że bardzo fajnie kilka razy rozegrał piłkę, to też serducha dzisiaj sporo zostawił. Widać było, jaki był zmęczony przy zmianie, także na pewno, jeżeli się nie mylę, to jego w pierwszym składzie to jego pierwszy mecz tutaj na poziomie Ekstraklasy i na pewno może być z tego zadowolony.
Dziękuję bardzo. Czekam na kolejną. O, już, proszę.
Dobry wieczór, Maciej Łukaszewicz. Panie trenerze, ja wiem, że to jest dopiero drugi mecz, ale chyba taka największa zmiana, jaką widać, to chyba, że jest drużyna na boisku. Mam wrażenie, że od półtora, dwóch lat nie było widać takiego zespołu, który biegał razem, widać, że wzajemnie się chłopaki motywowali. Widać było też, że ta radość, że ta gra sprawia im radość. No, czasami były takie zagrania typu piętka Pospiesila czy Taras w środku pola ruletka. Widać, że jest taka pewność tego, czego zupełnie nie było przez te ostatnie miesiące.
Myślę, że tutaj mocno pracowaliśmy na tym okresie przygotowawczym, tylko prosiłem zespół, żeby była jasna sytuacja. Przede wszystkim wymagam od nich, ale w tym przypadku prosiłem, żeby się odcięli od różnych komentarzy po grach sparingowych, bo cały czas powtarzałem, poświęciliśmy, jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne, <clears throat> bardzo, bardzo dużo, dużo czasu na treningach i wiedzieliśmy, że to jest klucz do tego, żeby później dobrze grać w lidze. No bez motoryki się nie da dzisiaj nic zrobić, bo można być dobrze przygotowany taktycznie, ale jak zawodnik nie będzie w stanie biegać tyle, co liga wymaga, czy co tego wymaga dzisiejsza piłka, no to na pewno nie będzie wyników. No i to na pewno dużo rozmawialiśmy o tym, dużo, dużo na to zwracaliśmy uwagę, ale też myślę, że są inne rzeczy jakby poza boiskiem, na które też zwracamy uwagę, żeby oni po prostu w swoim towarzystwie się dobrze czuli, bo to jest klucz do tego wszystkiego i ważniejsze też dla mnie będzie, jak kiedyś tam przyjdzie trudniejszy moment, żeby wtedy też tak samo się zachowali jak dzisiaj, żeby zawsze byli razem. Myślę, że kibice to będą zawsze nam pomagać i na pewno cieszymy się, że te dwa mecze, oczywiście zawsze ktoś powie, że punktów mogło być więcej, ale przede wszystkim w tych dwóch meczach nie zawiedliśmy oczekiwań, jeśli chodzi o grę.
Jeszcze chciałem się spytać o Fiedora Czernycha, czy dużo, jak według pana mu brakuje do takiej formy sprzed pierwszego pobytu w Jagiellonii, bo widać, że cały czas się jednak męczy na tym boisku, gdzieś tam brakuje tego, nie wiem, szybkości, może tej pewności.
Znaczy, wydaje mi się, że dzisiaj akurat dał dobrą zmianę. Mocno obserwował linię obrony Rakowa. Też on miał sporo urazów i to jest problem. Tak? Nawet na zgrupowaniu też wyleciał na tydzień i to jest zawodnik, którego jego największym atutem jest zawsze, zawsze przygotowanie motoryczne i on musi być optymalnie przygotowany i myślę, że już dzisiaj dał taki sygnał i z każdym meczem powinno wyglądać to coraz lepiej.